29 marca. Kiedy to się stało, to nie mam pojęcia. Parę dni mi umknęło jakoś tak szybko. A teraz ja znowu na ścieżce przy leśniczówce. Grzeję się w pięknym słońcu marcowym jeszcze. Och, ale ten koniec marca to taki charakterystyczny dla marca. Tak już było ciepło, tak fajosko. Pączuszki czekają, a tu cisza. Słonko grzeje i zimnica. Och, ile ja się to nasłuchałam ostatnio. A o narzekaniu, narzekań, a ile sama się narzekałam. A tak, bo już było ciepło i znowu zimno i śnieg nawet padał. Ale oczekiwanie na to ciepło, na te listki, na tę zieleń jest cudowne. No przecież przyjdzie. No przecież przyjdzie. A tytuł moich rozważań dzisiejszych? Już się bałam, że będzie tytuł bez tematu. Ale nie, jest temat poważny. No i można by użyć takiego słowa, które tak rzadko się słyszy. Zacny temat. Nie zaniedbuję. Jakby tak przejrzeć moje filmiki leśne, to pewnie już o tym trąbiłam z 1000 razy. Nawet nie wiem, czy nie użyłam takiego samego tytułu. Trudno, trudno. Nie zaniedbuję. Nigdy tego nie zaniedbuję. A czego? Mycia zębów? O, też. <laughs> Prania, sprzątania? O, nie zaniedbuję. Gotowania? Ma się rozumieć, też nie zaniedbuję. Bo lubię jeść. Nie zaniedbuję uczucia wdzięczności. Tak po prostu. Dzisiaj, wczoraj, jutro, zawsze. I nie potrzebuję specjalnych fajerwerków, żeby uruchomić to uczucie. Ono jest we mnie zawsze. I tak bardzo się z tego cieszę. A najbardziej chyba myślę o tym wtedy, kiedy sama zaczynam narzekać na coś, albo kiedy słyszę narzekania innych. To myślę sobie, o kurczę, jak to jest? Przecież jest tyle rzeczy, za które po prostu tak bardzo powinniśmy być wdzięczni. Wdzięczni. Język mi się plącze, no przecież to nie jest z samego rana, więc nie wiem dlaczego. Uczucie wdzięczności. Potężne, cudowne uczucie wdzięczności. Za wszystko. W moich filmikach nawymieniałam się już naprawdę. Za każdy oddech, za każdy krok, za każdy dzień, za dobrze przespaną noc, za wypitą kawę w miłym towarzystwie, za rodzinę, za bliskich, za przyjaciół, za to, że można czasami energicznym krokiem minąć aptekę i w ogóle do niej nie zaglądać. Albo myśleć sobie o terminach u lekarzy specjalistów. <laughs> Jak ja sobie wymyśliłam formułkę pewną. Dostaje człowiek termin, no to powinien jęknąć i narzekać, no bo jeżeli termin do specjalisty, na przykład do neurologa, a dostałam termin oczywiście, zbadałam się, na razie wygląda na to, że ma mi się na życie, że może jeszcze nie końcówka, no i pani neurolog, urocza pani, wyznaczyła mi termin wizyty, no gdyby się okazało, że rezonansy magnetyczne coś tam podpowiedzą na tfu, tfu, to wtedy mam przyjść i tak dalej, ale jeśli by było w porządku, no to tak względnie to wizytę następną mam na 24 lutego, nie, na któregoś lutego 2024 roku. Ja nie mogę. Mogłabym tutaj utyskiwać teraz, no dobrze, o jakim tu leczeniu może być mowa, jasna, Aniela. A wtedy ja mówię pani w rejestracji, ohohoho, do tego czasu to wszystkie dolegliwości moje miną. No i tak właśnie. I uczucie wdzięczności, że tak naprawdę może dam sobie radę bez tej pomocy neurologicznej, kardiologicznej, ortopedycznej czy innej. Człowiek tak bardzo szybko zapomina, właściwie ciągle zapomina o tym, że jego ciało ma te cudowne możliwości samoleczenia. Kto o tym pamięta? Prawie nikt, a kto w to wierzy? A też prawie nikt. Ja też sceptycznie do tego podchodzę. Ale usłyszałam ostatnio takie fajne zdanie. No ale po co idziesz do tego lekarza? No przecież jak ci tam naopowiada, no nie, nie, ja pójdę do takiego, który mi powie to, co ja <laughs> chcę usłyszeć. I to jest wspaniałe.
A teraz się rozwodzę na zupełnie inny temat, ale wrócę do tej wdzięczności. Jak to czasami bywa, wcale nierzadko, kiedy jakiś specjalista uderzy tym zdankiem w człowieka, no bo chce, żeby on poważnie potraktował swoje po prostu dolegliwości. A to uderzenie jest tak straszne, że po prostu człowiek się załamuje. Człowiek zaczyna pielęgnować w swojej głowie tę dolegliwość i ten strach przed tym wszystkim, co go może spotkać. Ach, no i tak to jest. Więc dobrze jest czasami zaufać swojemu organizmowi, swoim siłom, które mogą nam pomóc wywlec się z jakiejś dolegliwości, jeśli dołożymy jakichś starań, a nade wszystko nie będziemy pielęgnować tego lęku przed straszną chorobą. O, jaka ja mądra jestem. No dobrze, a jak mi zaczyna dokuczać coś, to już taka mądrutka nie jestem, chociaż się staram. Nie zaniedbuję. Nie zaniedbuję. Nigdy. Nigdy nie zaniedbuję tego uczucia wdzięczności. Tego cudownego uczucia wdzięczności, które kiedy mnie przepełnia, budzi entuzjazm, radość, nadzieję, wiarę, że wszystko jest po coś, że wszystko jest potrzebne, że wszystko służy naszemu dobru. A kiedy się coś pokręci i zawiruje, to też po coś. Ha. Uczucie wdzięczności za tą możliwość patrzenia, za tą możliwość słuchania, słyszenia, mówienia, czytania, tańczenia, chodzenia, jedzenia, picia, oddychania. Takie to proste, takie banalne. A nie każdy ma taką łatwość w tych wszystkich wymienionych kwestiach, czynnościach, możliwościach. Czujemy to najlepiej, kiedy nam się coś odbierze. Taka ta natura człowieka dziwna. Ale po co czekać z tym uczuciem wdzięczności? Po co czekać?
Kiedy może ono nas przepełniać każdego dnia z powodu maleńkich drobiazgów, maleńkich, choćby jak dobra kawa i dobry sen w nocy, dobrze załatwiona sprawa. A jeśli pstryka się dostaje w nos, to uczucie wdzięczności powinno być jeszcze większe, bo to dla nas szansa, żebyśmy doświadczając czegoś, coś zrozumieli, czegoś się nauczyli. Ech, a ten widok tych ściętych, tych pieńków. Ach, jak smutny. Jest napis na tym drugim, ale no, nie będę go filmować. Ale wyraża całą prawdę i smutek. Ktoś napisał tutaj tak dosadnie, Ech, wyrażając swój żal, że to drzewo zostało ścięte. Nie drzewo, tylko drzewa. Można się pomądrzyć i powiedzieć, no ale po co? Ale po co zostały ścięte? No dobra, no. Można też pomyśleć, no bo widocznie musiały być ścięte, bo zagrażały może bezpieczeństwu chodzących tutaj ludzi, albo i tak dalej. No, dobra. W każdym razie widok jest taki sobie, no. Nie lubię tego widoku. I tyle. Ale wracając do mojego podniosłego i cudownego tematu, uczucie wdzięczności jest koloru błękitnego. Tak, błękitnego. Jak dzisiejsze niebo. W ten mroźny, przedpołudniowy czas. A co zyskujemy, pielęgnując to uczucie wdzięczności? Cudowne samopoczucie. Cudowne, pełne entuzjazmu, radości, pokrzepienia. Jeśli potrafię wymienić choć kilka rzeczy, za które jestem wdzięczna, To już jest bardzo dużo. A ja mogę wymienić ich po prostu niezliczoną ilość. <laughs> Można w sobie wypracować tę umiejętność. Nie można. Tylko trzeba. Tylko trzeba. No to tym optymistycznym akcentem pomogłabym się tu roztkliwiać jeszcze długo. Nie zaniedbuję uczucia wdzięczności każdego dnia. Wczoraj, dzisiaj, jutro, zawsze. Pięknego, radosnego, spokojnego dnia. I niech nasze serca przepełnione są właśnie tym uczuciem wdzięczności.